Cześć, witam was, z tej strony ja, czyli Ferum XoonixQ, a to jest odcinek Xoonix'owe Wyżyny numer dwanaście, czy tam trzynaście, nie wiem, ale spoks. Dobra, co to jest? To jest e, wieża, będziemy w dzisiejszym odcinku robić wieżę. A to, co to jest, to jest moja kopalnia. To jest moja kopalnia, tak, głupionka. E, to jest moja kopalnia. Tyle wykopałem. Dużo kobla na to poszło, naprawdę ogromnie. Dobra. Coraz bliżej dwudziesty odcinek, coraz bliżej. W ogóle dzięki wielkie za sto wyświetleń filmów. Wiecie, ile czasu na to poszło, żeby tyle gliny nazbierać? Wiecie, ile ja podróżowałem, żeby tyle gliny nazbierać? Naprawdę dużo. Ogólnie spełnię ekwipunek już. To będzie właśnie taka wieża. Nie będzie za duża i z lawą, tak. Z lawą, tylko że lawę będziemy musieli pójść. Tutaj sobie tak zamienię. A. Dlaczego, dlaczego nie ma odcinków z Happy Wheels? To jest właśnie dobre pytanie. Nie wiem. Ogólnie jestem troszkę przeziębiony. Skoczę, to się zabije. Nie. Tu ze szczęście... Tutaj sobie tak będziemy budować w górę. Bo może to nie jest jakiś specjalnie najbezpieczniejszy sposób. Kill off, kill off, kill off. No to musimy sobie tak to rozwalić. W taki, w taki sposób się poradzimy. W końcu jakaś sensowna budowla. Bo do tej pory jakieś farmy i coś. Ale na to już możecie się spodziewać więcej takich budowli, bo będzie ich coraz więcej i więcej takich budowli. Bo już mam naprawdę troszkę pomysłów na budowle jakieś fajne. Ogólnie to mi się naprawdę podoba takie budowanie. Ogólnie bardzo kocham budować w Minecraft. Czy mi się nie zwiesiło nic? Dobrze. Ogólnie ja kocham budowanie. O Jezu, jak ja się wystraszyłem. Oto moja reakcja, jak się wystraszę. A tak, no. Tum, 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 tum. Czekajcie, tutaj jeszcze. Aj, siś. To musimy też o jedno powiększyć. What? What?
No, też tak mi się właśnie... To jakiś błąd popełniłem. No fuck, no jeszcze lepiej. Zaraz zlecimy na dół po kilofa. Kurde, jak już byliśmy na dole, mogliśmy iść po kilofa. Z diaksowego sobie może zrobimy. Nie, nie. Będzie diaksowy miecz i diaksowy kilof, bo... No. Sobie na, tym sobie na to usiądę, będzie mniejszy... Będzie po prostu mniej serduszek. Te cztery... trzy, trzy, tam cztery, nieważne. Jezu, głupia mucha, ona mi cały czas przeszkadza. Dzięki wielkie za sto wyświetleń filmów. No sto widzów by było troszkę lepsze, ale... No nie mówię, że wyświetlenia to są złe jakieś. No ja tu nie mam kilo, to nie będę marnowała diaksów, nie? No spać tylko w nocy, a co to jest? Nie noc? Dobra. No, idziemy spać. Idziemy. Ogólnie mam inny nick w grze, czekaj, dobra. Ładna wieżyczka. Ogólnie rzadziej teraz się będą y, odcinki pojawiały, bo pracuję nad takim jednym projektem. Nie będę zdradzał szczegółów, szczegółów raczej. Och ty! O, człowieku! Everyone. Czy ja tutaj wiedziałem, goddammit. Nie no, w końcu naprawdę, w końcu jakaś sensowna budowla. W końcu jakaś sensowna budowla. Ja tu jakiś błąd zrobiłem, czy co? A jak? Wszyscy... Szkło na marne, no coś ty. Tak, wiedziałem, wiedziałem, że po prostu gdzieś dwa razy szkło musiałem postawić. Ale za to w tym samym czasie nam się skończy... Fuck, dobra, już nie w tym samym czasie. Za chwilę będę kontrolował, czy nic mi się nie zawiesiło, bo mi bardzo zależy na tym odcinku. Tutaj będzie lawa... O, fuck! Od złych stron to zrobiłem. Bo nie chcę, żeby to było w środku, tylko na zewnątrz. To Tutaj będą takie zbiorniczki. E, czekaj, tutaj tylko chyba źle zrobiłem. Tutaj jeszcze mogę to rozwalić. Bo wiecie, że nie. Tutaj sobie tak zrobimy. Mamy na słupy. Jeszcze tutaj tak zrobimy.
Tu dobrze. Kurde, tu nie miało być słupa. O nie, tu miał być słup. A tutaj... No co ja jeszcze pogubiłem, czekajcie. Tutaj nie miało być słupa. O lol. Kurde, muszę G M A. O shit, tyle szkła na marne. Tyle wszystkiego na marne, ale ja dzisiaj nie mam głowy. Tu nie miało być tego. Tu nie miało być tego. LOL. Tak już jest, jak się nie myśli. Tutaj miały być słupy. A Jezus, no Jezu, Marian. Lol. O fuck, no jeszcze źle, no. Jezus. O matko, głowy nie mam do tego. Nie mam po prostu tego głowy. Ale mam szczęście, że nie muszę, że mogę nagrywać tyle, ile mi się chce. No, nie, to się nawet opłacało tak zrobić, powiem wam. Live będzie na, będzie na dwudziesty odcinek. Znaczy nie wiem, kiedy będzie live, szczerze mówiąc. Naprawdę, nie wiem. A, nie pomyl się teraz tak. Gorzej było, gdyby to była szyba. No! No! Hua! Dobra, czekajcie, tutaj taki patent, tak jak tam robiłem. Tak, bo... No spójrzmy prawdzie w oczy, tak jest szybciej. O fuck! Shit, tyle szkła! Naprawdę, wiecie jak ja daleko chodziłem, żeby to znaleźć? Tutaj nie chciałem sobie psuć terenów, bo są naprawdę ładne. Bo miałem naprawdę szczęście, że się przy taki teren wygenerowałem. Na takim płaskim tam, o, sobie tam będziemy musieli iść jeszcze dzisiaj może po lawę. Nie wiem, czekajcie. Czekaj, e, to przecież mogę sobie to rozwalić. Nie pomyślałem o tym kompletnie. E, tutaj przecież mogę to zamurować, nie? No, co to sobie człowiek myśli? Tutaj natura to stworzyła.
I to też. No a tutaj tak sobie. Dobra. Nie wiem, co ja tu zalepiam. Ej, no. Czekaj. A tutaj po co to jest? Proszę, to tutaj tak idzie. E, a, tutaj tak przez przypadek sobie zrobiłem, to spoko. Jezus, to głupia mucho. E, tak się zastanawiam, czy by nie zrobić drugiego parta zaraz. Bo nie wiem. Ogólnie dzisiaj może jeszcze będzie nagrana jakaś mapka Escape. Naprawdę wątpię w to. Patrzcie. O. No i od razu mnie serduszek i świat się yy, robi ładniejszy i lol, no. No, na szczęście. No, nie działa. Tro, tro. No. Ogólnie bardzo, no, no naprawdę, w końcu jakaś sensowna budowla. Spójrzmy prawdzie w oczy, już nie raz to mówiłem, bo a, zawsze, zawsze to jakaś farma, magazyn czy coś, a tym razem coś konkretnego, coś normalnego, coś po prostu fajnego. Nie mówcie, że zaczynam od J J Jokera, wcale, że nie, bo on ma... On miał wieżę z kabla, też na początku miałem taki patent, żeby zrobić z kabla, ale nie, nie, nie. Właśnie nie będę robił z kabla, bo właśnie nie chcę zżynać i w ogóle z kabla jest brzydka. Się bałem, że jakiś błąd zrobiłem czy co. Już naprawdę z kabla jest brzydka, J J, nie obraź się. No tak tego nie będziesz oglądał. A jak jakiś widz J J-a to na, może obejrzy, to może wiedzieć. Aj, nie udało się, to i trzy serduszka i głupia mucha. Ogólnie jak nie chodzimy po cave'ach, to będziemy mieli moby wyłączone. Oj, wiedziałem, że za dużo nabiorę, wiedziałem, ale szczegół. Tenkę bit, tenkę bit, eins, zwei, Polizei, drei. Ogólnie to chyba w tą stronę tak sobie będę budował. Ogólnie konkurs jest i chyba zrobię sobie nowy jeszcze jakiś... Nie, ogólnie prawie dwudziesty drugi, a... Ogólnie nie musicie robić tych prac ogólnie. To tam nie zależy, czy zrobicie jakieś prace, czy nie.
No byście coś... Albo wiecie co, zmieniam ten konkurs na to, żeby zrobić na przykład jak będzie info, to ma być na przykład jak kina info, to ma być Xonix info, czy coś podobie, naprawdę, naprawdę. Coś podobie. No tak jak kina info, to ma być na przykład Xonix info. Ja przejdę naprawdę wszystkie prace. Tutaj będziemy mieli sobie taki punkcik widokowy. Zobaczymy! O Jezus, no. Jak się tam do góry dostać, jedyny sposób to jest to, to już na G M-ie dokończyć i chyba tak zrobię, bo to już jest taka praca na wysokościach. A nie, nie będę oszukiwał, wiecie, bo ta seria ma być taka normalna. Ogólnie mój kolega napisany, znaczy kolega, nie wiem czy to jest nawet kolega, nie wiem, naprawdę. Mówił, ja mówię, dlaczego już nie nagrywasz, bo nie ja z kim. Jezu, człowieku, możesz przecież zrobić single player tak jak ja. I sobie wymyślić jakąś fajną nazwę, na przykład nie napisowe, nie napisano, nie no, twojej, nie wiem, co do twojej serii pakuje, prasuję. Czekaj, to no, schody zrobię. Ach, albo drugiego parta. Tak, wiecie co? Będzie part drugi za chwilę. Skomentujcie, subujcie, pa, cześć, nara.